Three. Blow.
Siemanko, z tej strony mefju i witam was w moim kolejnym filmiku i dzisiaj zagramy sobie na naprawdę epickiej mapce, ponieważ to jest mapa Y P R A C, czy tam Y P R A C, Y P R A C, C S G O Practice, to jest wersja na Vertigo. I pewnie część z was już kojarzy ten design, ponieważ to jest stworzone przez Yesbera, który zrobił już parę podobnych mapek, między innymi taką mapkę a la Aimbotsy, która jest bardzo popularna i pewnie ją znacie, ale też zrobił prefire Practice'y na różnych innych mapach turniejowych, z których też żeśmy grali przy okazji jeszcze kiedy istniało Bumeo właśnie na paru z nich, na Cache'u, Mirażu, Inferno chyba. No i dzisiaj sobie to pogramy właśnie na Vertigo i naprawdę mapka jest epicka, bo już sobie ją mniej więcej ogarnąłem. I tutaj macie takie tryby jak yy, widzicie flesze, mołotowy, smoki. My się tym nie będziemy zajmować, jeśli ktoś chce, to niech sobie sam, sam sobie, tak, <laughs> wiecie o co chodzi, niech sobie ogarnie tam albo na YouTubie poszuka granatów. Natomiast my się skupimy przede wszystkim na tutaj peek oraz prefire. Sprawdzimy sobie też na sam początek, jak wygląda defense, ale tylko tak, żeby wam pokazać. No i lecimy. A więc tryb defense wygląda w taki oto sposób, że nam boty biegną w naszym kierunku i akurat szkoda, że one biegną też z miejsc, w których zwykle nam nie będą się przeciw-, przeciwnicy wychylali. Natomiast to może nam, to jest właśnie też minus. Jeśli one nas dobiegną, to, to znikają, więc to nie jest żaden problem. Natomiast minusem jest to, że te boty oczywiście mają movement botów, tak? Więc tu jakieś trenowanie, aima i tak dalej, no jest troszkę irytujące i troszkę takie nierealistyczne, widzicie, bo one się ruszają strasznie randomowo i mnie to osobiście by wkurzało, gdybym musiał na takiej mapce tutaj się jakby męczyć. Natomiast można na pewno dzięki temu się zapoznać też z niektórymi sposobami na krycie bombsite'u i z tym, w jakich miejscach mogą przeciwnicy się nam wychylić. Można spróbować. Ja tego trybu jakoś specjalnie nie polecam. Wpisujemy tutaj back. No i teraz sobie przechodzimy do tych najważniejszych rzeczy, które chciałem wam na tej mapce pokazać. Ok, a więc mamy tutaj peek practice i to polega na tym, że po prostu nam pokazuje wstępnie. To jest taki wstęp jakby do tego prefire już, y, trybu. I to wygląda w taki sposób, że po prostu widzicie, wychylamy się na każdej z tych pojedynczych tutaj anglów. Ja może tutaj w ten sposób bardziej. I możemy sobie po prostu poćwiczyć prefire'owanie, tak? Yy, I tutaj dzięki temu zapoznajemy się z tymi wszystkimi kierunkami. Oczywiście yy, tego typu trening jest raczej bardziej przydatny po stronie terro, no bo terro raczej wychodzi wcelowany w jakieś miejsca. C T kowie, gdy raczej wychodzą w taki sposób wcelowani tutaj, no to to nie jest dobry pomysł, tak? Raczej C T kowie muszą jednak trzymać celownik na rogu mniej więcej gdzieś jak, y, swojego, wiecie o co chodzi, nie? Na najbliższym rogu, za którego się wychylają. Natomiast to jest strasznie przydatna sprawa, to jest taki kolejny jakby krok do zrozumienia danej mapy, no bo wiecie, pogracie sobie tam parę jakichś tam meczyków na tym Vertigo albo na każdej innej mapie i mniej więcej tam ogarniecie, tak, jak, jaki kształt ma mapa, natomiast tutaj to wam daje naprawdę dużo wiedzy takiej, w które miejsca powinniście się wcelować, w jaki sposób wychodzić, yy, gdzie ten celownik trzymać.
No i dlatego właśnie dobrze jest mniej więcej oprócz takiego bezmyślnego grania na tym tutaj prefire practice i generalnie na tej mapce, to dobrze jest mniej więcej sobie też zapamiętywać, czyli w jakim miejscu znajduje się ta, mniej więcej ta ściana, żeby potem móc wyjść i mniej więcej na meczyku, wiecie, mieć, mieć te wyczucie, tak, gdzie się ten, to dane miejsce znajduje. Tak jak widzicie, ja teraz to robię. Ja tą mapkę już rzeczywiście grałem. Tu jest w ogóle taka tabliczka niebieska w tym miejscu, znaczy to nie jest tabliczka. Natomiast to troszkę jakby się, może się komuś mylić, jeśli tym bardziej ma niską rozdzielczość z jakimś C T-kiem. Popatrzcie, widzicie? To wygląda jak głowa C T K normalnie z daleka. Yo. A więc my generalnie się teraz zapoznamy z tymi kierunkami, wam tutaj pozabijam. No generalnie jak gadam, to ciężko jest się tutaj skupić, więc nie będę tutaj tego robił na jakiś, nie wiem, tryhardzie ani nic takiego, natomiast potem się zmierzymy z... Wiesz, wiecie, też nie warto tak właśnie robić tego tak bezmyślnie, tylko faktycznie starać się zapamiętać, w które miejsca faktycznie się musimy wcelować i gdzieś ten celownik ustawić. No i też raczej, jeśli już będziecie robić te prefire practice, no to nie polecam jednak jakoś tak nienaturalnie tutaj. Raczej w sposób naturalny, jakieś spraye będziecie dawać, tak, jakieś bursty i tak dalej, no bo na meczyku raczej nie wychodzicie w taki sposób i nie, no to wam nie za wiele jakby daje, tak? Przynajmniej tak mi się wydaje. Więc tutaj, kończąc mój wątek, one tap, myślałem, że w ścianę trafiłem. Kończąc mój wątek, to sobie tutaj po prostu przejdziemy te pokazowe jakby angle i potem zajmiemy się już typowo zrobieniem jakby tego wyzwania na czas, żeby jak najlepszy czas zrobić. Ja dzisiaj jestem troszkę niewyspany, tutaj pewnie zbyt dobrego wyniku nie wykręcę, natomiast wiecie, to ta mapka też polega na tym, że wiadomo, im więcej w to gramy, to po prostu na tej mapce będziemy lepsi, tak? Więc to nie jest koniecznie jakieś tutaj... Aczkolwiek jeśli nie macie skilla, to nie zrobicie dobrego czasu, natomiast tak jak mówię, no tutaj po prostu chodzi o to, żeby był, żeby troszkę potrenować na tej mapce, przede wszystkim nauczyć się tutaj tych kierunków. Strasznie ciężko jest jakby skupić na tylu rzeczach, żeby robić to efektownie, żeby dobrze trafić i też żeby mniej więcej zapamiętać te kierunki i jeszcze do was gadać, więc <laughs> jak będę już robił to na czas teraz, to już chyba nie będę nic do was gadał. Natomiast jest, jest jeszcze taka fajna tutaj opcja, tutaj wciskacie te A D A D i tutaj w tym momencie wam się po prostu boty wychylają, tak? Czyli tak jakby to faktycznie, szczególnie po stronie C T ków, to się może przydać. Faktycznie fakt, że ten movement no nie jest naturalny, taki dziwny jest. Natomiast jest to fajny element też taki dodatkowy. Też coś tam dzięki temu możemy poćwiczyć, nie? Jakieś tam, nie wiem, spraye i tak dalej. Fajna sprawa w sumie.
Dobra, to wychodzimy z tego, bo już nie, nie będziemy tego drugi raz przechodzić. No i teraz gramy już sobie tutaj ten finalny tryb, w którym boty będą mieć umpy. Tutaj nam dodaje pięćdziesiąt H P, mamy sto na sam start, za każdego kilo dostajemy H P. To nie jest jakieś mega trudne, to jest może ciężkie faktycznie, mamy tylko sto H P. Jeden bot nas trafi, drugi bot nas trafi, trzeci i nas nie ma. No jest to troszkę irytujące, więc my po prostu może sobie zagramy faktycznie tutaj, tutaj ten tryb podstawowy. I jest to dosyć krótkie, bo tych prefire'ów nie ma tak dużo jak może na innych mapkach, na Mirażu, Inferno Cache'u i na tych, co grałem jeszcze. Natomiast myślę, że to i tak jest strasznie przyjemnie się to gra. Jak sobie zagracie sami, to zobaczycie, że naprawdę strasznie przyjemnie się te prefire'y robi. No dobra, no to lecimy i zobaczymy teraz. Nie wiem, czemu są takie w ogóle kwadraciki. To mnie troszkę dziwi tutaj. Jest teraz pytanie, czy w jaki sposób to się najbardziej opłaca robić? W sensie, czy kucać, czy jakieś bursty dawać, spraye, czy dokładnie mierzyć, czy coś. No widzicie, dziewiętnaście sekund tam za pierwszym razem wyszło. No, tutaj znowu straciłem sekundę jakąś. No teraz siedemnaście sekund. Widzicie, tak jak mówię, im więcej to będziecie robić, tym będziecie lepsi. Zastanawiam się, czy też zaraz przejdziemy do kolejnego, bo trzeba dopiero wpisać next. E, tutaj są trzy, tak jest tutaj A, potem mid i potem B. Zastanawiam się, czy ten celownik będzie dla nas lepszy. Spróbujemy sobie, y, zaraz spróbuję ten czas pobić i do was wrócę, jak go pobiję. Tak sobie myślę, że chyba się bardziej opłaca tutaj kucać, dawać bursty. Mamy większą szansę, że trafimy faktycznie. No teraz i tak nie trafiłem. O, to już troszkę lepiej poszło. Tak mi się wydaje. O, znowu sekundę żeśmy to pobili. Jakby tutaj w ogóle podbić, ciekawe co by się stało. O, szybciej. To idziemy sobie tak bliziutko i zaczniemy stąd, co? No jak teraz nie będzie rekordu, teraz to musi być. Na ostatniej chwili straciłem znowu jakąś sekundę, widzicie, szesnaście cztery. Spróbujemy tak do szesnastu, poniżej szesnastu zejść i idziemy do kolejnego etapu. Tak jak mówię, im dłużej na tej mapce będziecie grali, tym będziecie mieli po prostu lepszy wynik. piętnaście jeden, teraz bez problemu, <laughs> widzicie jak to poszło. Nie, może czternaście też zrobimy, co? Kurde, ręka mnie boli, wkurza mnie to, bo nie mogę spokojnie tutaj tego zagrać. Dobra, jeszcze raz. A nie, dobra, to się nie zaczęło nawet. Jedziemy, teraz zrobimy czternaście.
O kurde, zwaliłem to. Szkoda. piętnaście i tak pobiłem rekord jeszcze o jedną dziesiątą. No widzicie, czternaście jest w zasięgu. Zrobimy czternaście i idziemy do nexta. Ej, słuchajcie, ja się dopiero teraz skapnąłem, że ja przecież mogę podejść bliżej. To mogę tak tryhardować, nie? Bo to można przejść po prostu jako prefire, a to można przejść jako normalną mapkę, jako challenge. Więc ja teraz sobie, sobie teraz to przejdę jak challenge i zobaczycie, że od razu ten rekord pobiję, patrzcie. Widzicie jak prosto? No to od razu pobiłem za pierwszym razem, tak jak mówię, tą mapkę nie, nie wysyłajcie mi nawet ile wyście zrobili i tak dalej, przechodzimy do nextów, bo to jest typowo właśnie kwestia zagrania tego jak najbardziej efektywnie i poćwiczenia. I widzicie, tutaj też bym mógł zrobić coś takiego, patrzcie, nie? Tutaj podejść, cyk, cyk, cyk i sobie to ułatwić. O kurde. Ale to wtedy nie będzie miało nic wspólnego z prefire'owaniem i z trenowaniem prefire'ów właśnie. czternaście sekund. No, trzynaście sekund łatwo poszło tym razem. Jesteśmy to jeszcze bardziej w stanie pobić nawet. dwanaście. Czemu tak się szybko skończyło? dwanaście sekund. No tutaj jest jakiś minimalny czas, mi się jeszcze dodał, nie wiem dlaczego. W każdym razie dwanaście sekund, dobra, zostawimy to na tym czasie. Idziemy sobie do nexta. Mniej więcej pamiętam te angle. Teraz tutaj jeszcze ciach. szesnaście siedem. Jak na pierwszy raz to całkiem spoko chyba. I patrzcie, teraz mógłbym to też przytryhardować, czyli patrzcie, coś takiego, nie? Podejść tutaj. Nie tak. Tak, cyk. Na pewno by był lepszy czas. O kurde, jak tak strzelam, to na pewno był, nie, nie był lepszy czas. Tu jest ktoś do zestrzelenia. Tu jest. Tu jest. I teraz możemy zrobić coś takiego. Przytryhardować tu. Jakiś tam najlepszy, najlepszą trasę znaleźć, ale to nie ma chyba sensu. Wiecie co, w sumie z tego trenowania prefire'ów zrobiło się pobicie rekordów, a to właśnie nie miało tak wyglądać, no ale <laughs> ja po prostu chciałbym jak najfajniejszy czas wykręcić. I tyle w temacie. Jak tak będę strzelał, to nie będzie to najlepszy czas na pewno.
Tu trzeba by naprawdę też poświęcić trochę czasu, żeby ogarnąć najbardziej efektowną ścieżkę. Teraz piętnaście sekund. Natomiast no, można się tutaj też bawić, nie? Ale tak jak mówię, jeśli już gracie, to raczej potrenujcie sobie, wiecie, takie pojedyncze. Ja też polecam ten tryb, w którym wam boty zadają obrażenia, bo dzięki temu nie wychylacie się na wszystko, tylko faktycznie uczycie się wychylać na pojedyncze kierunki, nie? Nie wychylacie się tak jak ja teraz właśnie na wszystkie boty naraz, tylko na pojedyncze kierunki, ale i tak w sumie to wam pomaga też troszkę wyczuć movement i też wasze strafe'y i tak dalej, właśnie wychylanie się w te pozycje. No, teraz powinien być dobry czas, jeśli trafimy szybkiego, szybko ostatniego bota. No, tak jak mówię, no nie będziemy tutaj tego pobijać na hama. Potem nawalimy sobie mniej więcej prefire'y. Yy, tak jak mówię, tutaj zrobimy też back. Fajnym trybem polecam każdemu zrobić sobie to. I tutaj to zupełnie inaczej się gra wtedy, bo patrzcie, macie nie za dużo tego H P. Musicie się, widzicie? Boty was biją. No i co? Wtedy już jest trudniej. Wtedy są naturalne właśnie takie bardziej te, te wasze prefire'y. I też mniej więcej wiecie, do którego miejsca możecie się wychylić. I raczej polecałbym wam trenować to, a nie to, co ja wam pokazywałem, tak? Ja tylko pokazałem tutaj, żeby jakieś tam fajne czasy sobie pokręcić i potrenować mniej więcej, nie wiem, jakieś tam movement, prefire'y. Tu jeszcze jest jedno? Tak jest. Natomiast to jest fajniejszy tryb i w szczególności, o kurde. Tu jakiś bot jest jeszcze? Nie, dobra, zabiliśmy go. I w szczególności, no kurde, umrzyj. <laughs> Polecam wam też y, dać sobie na przykład to. To już jest duży challenge, bo tutaj faktycznie musicie się wychylać na pojedyncze boty. O, nie, nie umarł. O, mam tylko trzydzieści siedem H P i w tym momencie już wiem, że tego nie przejdę, tak? Przejść to yy, na tym sto H P to jest naprawdę ciężka sprawa. Naprawdę musicie być bardzo mocno skoncentrowani, w których miejscach są przeciwnicy. O właśnie, widzicie, już dostałem prefire. Dobra, trzy H P żeśmy stracili. Tutaj pojedynczo na każdą pozycję się wychylamy, widzicie? Dobra, mamy ciągle dziewięćdziesiąt siedem H P. O nie, ten bot nam troszkę zabrał. Nie tyle, ile powinien. Teraz tutaj jest jeszcze ktoś. Tak jest. Teraz ten bot. Teraz tutaj mamy... O kurde, mnie sprefire'ował, jak ja go prefire'uję. To nie jest tak łatwe przejść, widzicie. Nawet jeśli robimy to bardzo tak powoli i nie na czas, to jest to ciężkie, żeby te hedziki trafić idealnie, żeby oni nam nie zadali za dużo obrażeń. To też naprawdę trzeba się wychylać Widzicie, więc widzicie, że jest to ciężkie i trzeba naprawdę tutaj się skupić, żeby mieć celownik w perfekcyjnym praktycznie miejscu. Dlatego mówię, że to jest troszkę bardziej, o kurde, to jest troszkę bardziej efektywny sposób właśnie trenowania tych prefire'ów. Wtedy musimy naprawdę mieć celownik w perfekcyjnym miejscu. Nie wiem akurat czemu ten off-angle tutaj miał być przez nas prefire'owany, więc nie, nie wszystkie te jakby kierunki na tej mapce są, no wiecie, rzetelne, tak, wiarygodne. I tutaj już wiemy, że tego nie przejdziemy, bo mamy za mało H P. Ten bot nas pewnie <laughs> sprefire'uje, nie da się czasami, widzicie. Chcecie go sprefire'ować, a to on was prefire'uje. Dobra, klikamy sobie back, bo ten odcinek i tak już jest chyba dosyć całkiem chyba taki przydługawy. Więc dziękuję wam za oglądanie. Popróbujcie sobie same, sami na tej mapce pograć, bo naprawdę troszkę fanu daje. No i co? I tu też, też możecie włączać właśnie, też możecie sobie dać na przykład tak, tutaj boty do was strzelają i albo nie strzelają. No i tyle w temacie. Dziękuję wam za oglądanie, zostawcie subskrypcję. No i do zobaczenia w kolejnych. Na razie.